压死他 Gorzej na świecie Ej, tu jest fioletowy, e, fioletowy szybki, jakby ktoś chciał Shotgun No u mnie jest szybki, taktyczny, fioletowy U Emaców to my mamy tyle, panowie, spokojnie Do końca SkyBase'a na pewno nam wystarczy Dzień dobry, dzień dobry, wireczki i bobry Witam was wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym odcinku z Fortnite'a Ja jestem Smarty A przed wami trollowanie moich widzów Na wszelkie możliwe sposoby No ale moi drodzy, zanim przejdziemy do odcinka Chciałem wam przypomnieć o giveaway'u Na te przepiękne, bezprzewodowe słuchawki Do Xboxa, do PeCeta, do Playstation No do wszystkiego, do czego Chcesz to podłączyć. Słuchaweczki o wartości 650 zł, a więc jeżeli chcesz takie słuchawki Turtle Beach zgarnąć, to zasubskrybuj kanał z dzwonkiem, zostaw łapkę w górę i komentarz. Napisz na przykład, o której godzinie oglądasz ten film, no bo to z komentarzy wybieram zwycięzcę. No i oczywiście użyj mojego kodu SMARTY w sklepie. A teraz nie przedłużając, zapraszam do odcinka. A no i zapomniałem powiedzieć, że jeżeli chcielibyście wziąć udział w takich nagrywkach, no i jeżeli chcielibyście wystąpić w takim odcinku, to wystarczy, że dodacie mnie do znajomych. Nikt tej macie właśnie po tej stronie ekranu. Przyjmuję wszystkich, którzy mają subskrypcję, z i wpisany kodik smarty w sklepie. Także subskrybuj, wpisuj kodik smarty, a ja będę akceptował. No elegancko, teraz do odcinka. Halo, halo, słychać mnie, dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, No witam serdecznie, Siemka, siemka. Dobra mój drodzy, mam swój pierwszy składzik Oni kompletnie nie spodziewają się, co tu się będzie działo. Myślę, że zagramy sobie po prostu jakieś tam randomowe składziki No a ja uruchamiam swój geniusz trollowania. Jedziemy! Oczywiście kod Smarti w sklepie dzisiaj wczoraj na nowo. bardzo dobrze, bardzo dobrze. Nie, Ty, on w samolocie gdzieś siedzi, w krzaku jest chyba. Ale leży, dobra. dobra. Jeszcze, jeszcze jeden teraz. Dobra. dobra, No dobra. i wszystko, elegancko. Weez, jak tu profesjonaliści grają. Niech ci ukradną. A nic się nie, stało, nic się nie marzy, jestem przyzwyczajony, mi cały czas fragi kradną. Dobra, to jest idealny moment, żeby zacząć ich trollować Będę ich kręcał, że znalazłem w krzaku złotego Skara i będę palił totalnego głupa, mówiąc, że widzę tutaj skara. Ej, złoty skar tu jest! Złoty skar tu jest! O, lol! Chce ktoś, bo ja wolę z ja. To ja, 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 ja no tutaj macie, tutaj macie. A, no, proszę bardzo, proszę bardzo. No. Potą Mkę w no. Jak złotą Mkę masz? Nie ma złotej Mki. No nikt nie bierze tego. Nikt nie bierze tego skara. A gdzie jest? No tu! No tu taki zielony. Ej, no jak zielony, no złoty jest. No no co wy no, no, gadacie? Przecież wiecie, tu skar leży! Tu jest no famas, no, a tu był skar. Ej, ludzie. We, wziąłem, ludzie! Wziąłem, wziąłem, wziąłem! Wziąłeś tego skara? Tak, wziąłem. Ej, to daj komuś skara, bo ty masz już dwa złota i ceny. No właśnie, daj tego skara może komuś innemu. Kicia proszę bardzo, nie jestem pan. Nie, no, famasa wyrzuciłeś! A gdzie ten skar, co wziąłeś? No przecież tu jest, ten drugi, no. No ja co ty, ej, Kiciak, to dawaj tego Skara No widzieliście, panowie, no widzieliście, jak capnął Skara i uciekł? Nie no, Kiciak, gdzie jest ten Skara? Ja bym postrzelał w sumie z tego Skara No ja mam tylko m no przykro mi, no, oskamowałeś A ten Skara? Nie wiem, no, przykro mi No jak, no, wziąłeś Skara, ewidentnie zarąbałeś Skara, gdzie jest ten Skara, ja się pytam Dobra, wsiadaj, słodki no baj no, tak, no, no. z skara i poszedł i co? Ja z famasem teraz będę biegał. No dobra, tutaj ten troll wyszedł tak średnio, bym powiedział, bo patrzy nie za bardzo się spodziewali o co tutaj chodzi. Ale spokojnie, spokojnie, mam w coś znacznie lepszego. A, dobra, ja go walę harpunem. A, a, dobra, powalono. Okej. Okay. Ale ledwo, ledwo. <grymuje> zabił. Kurda, miałbyś tak pięknie, no. Już miał być następny troll. I oczywiście ktoś nas musiał dojechać. Gościowi cztery strzały z shotguna wpakowałem, a i tak mnie wyjaśnił dwoma. Dobana jest ta gra, dobana. Oh yeah, Kurde, oh yeah. Dobrze, nice! Co porobisz? Sandek <laughs> uh. to pro player jest! a, a zrobimy Skybase? Chcecie Skybase robić? Dobrze tak, słyszałem? No dobra, tak. to dawajcie. Ekipa zaproponowała mi zrobienie Skybase'a. No i idealnie! To będzie prank idealny! <laughs> Oczywiście wejdziemy sobie na górę, zrobimy Skybase'a. Ja powiem, że chcę sobie TikToka nagrać, jak skaczemy wszyscy razem na poduszki. <laughs> Ale oczywiście żadnej poduszki nie rozłożę! To będzie zło! To będzie prawdziwe zło! Obity? Jeszcze jeden obity, jeszcze jeden obity. Dobra, powalony. Ej dobra, słuchajcie, znalazłem poduszki, znalazłem poduszki. Mam poduszeczki elegancko. Można budować Skybase, można budować już. To będzie złe, to będzie drama! Oni mnie zabiją, Hashtag twojego stańcone. posta na YouTubie hashtag i hmm. hashtag zosta zostańcie, zostawcie tyłki w domach. Tak jest, dokładnie. Nie <grym> ruszać dubska z, z domu, taki był hashtag, dokładnie, <grym> tak, tak ma być. Nie. Słuchajcie, ja myślę, że my na lajcie możemy zacząć się budować. Dawajcie, serio mówię. My mamy tyle matsów tysiące by nam wystarczyło, pełne trzy tysiące by nam już wystarczyło, a my mamy ponad cztery, a nie pięć Wiesz co, lepiej, nie, lepiej nie helikopterem, bo Właśnie. nam jeszcze zburzysz przez przypadek. Dawaj eee. Skadaj z tego, z tej ja helki. Ja, ja, ja nie chcę, chcesz, leży, żeby on mi Ej, nad nami coś tam leci chyba. To co? Nie, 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 tam tak. daleko Tam, tam, tam daleko Czekaj, Na 86 Co to jest? A zrzuty to są Dobra, bo teraz inaczej widzę. Ja zapomniałem, dobra Macie rację, no Dobra, teraz powoli, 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 bo za chwilę będziemy mieli maksa wysokości Okej, okay, dobra Dobra, mamy maksa, uwaga I dawajcie prosto do strefy, szybciutko, szybciutko, żeby was nie ubiła. O, bo mnie bije już Damy radę dojść? Ja nie mam nic, ale damy radę na luzie, no Dobra, słuchajcie, jesteśmy już, już wysoko o, elegancko to elegancko jest. jest? Okej, okay, dzięki. Okay, Słuchajcie, ja proponuję, żeby jak dojdziemy do następnej strefy, to powoli będziemy zeskakiwać na poduszkach. To wy na to. E, e, Ej, Daj a parasolkę. daj A mogę jedną poduszkę? Ale elegancko. Więc jedną... to zaraz, zaraz, zaraz Wam wyrzucę. Poczekajcie chwilkę. Nag nagram to sobie i wrzucę na TikToka, dobra? No to kazał, od razu e, to jest Tak to... jak Instagram, ty z Smarty jak Tu się wyświetla mój TikTok jak się to światła, to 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 tak, tak, coś Dobra, słuchajcie, tak, musiałem zabrać na... tę Takie... porasolkę, no bo bym przeżył tak. I co to za troll tak, by był najgorszy jest... Znowu nieudany Ej, <grym> e, e, uwaga, uwaga, uwaga <grym> się, Poczekajcie, poczekajcie, jest... pod przeciwnicy chyba tak, Helka jest, ale... słuchajcie, zeskakujemy Helka. do nich Dawajcie, czekajcie, ja mam odpalone nagrywanie Mam jump pady wszyscy lecą za mną Dobra, na 3-4 Uwaga, jesteście gotowi Smarty, dawajcie A mogę jedną poduszkę, ponieważ już ja za... Chodźcie, roz... dawaj, dawajcie na jedną, to będzie Dobra. fajne na TikToka, będzie fajnie wyglądało. Dawajcie! No, jedziemy! No, jedziemy. No, Uwaga! Raz, dwa, trzy! Dwa, jazda! Trzy. Yo! Ja nie mam żadnej poduszki! świetny TikTok. Nie wierzę, co tu się stało! No nie Możemy otworzyła my? mi się! No nie otworzyła mi się, panowie! Nie. Dobra, Najgorzej na, na świecie! To, to tu Kurde a mogłem ci dać tę poduszkę No mówiłem No kurde ja ale z... ja najgorzej zrobiłem o tylu, o tylu, o tylu, o tylu. No a ja, ja słuchajcie wiecie, próbowałem wiecie, rozstawić wiecie, Ale wiecie co to próbowałem mi, rozstawić mi, I nie miałem nic kompletnie mi, napisane Nie miałem nic kompletnie mi, napisane A uwierzcie mi naprawdę próbowałem to rozstawić No nie szło kompletnie nie szło Nie mam pojęcia dlaczego Ale patrz to nie możesz na spacji rozstawiać no, no rzucić! Się, yy, tym celować i ty no tak, tak, tak! No ja próbowałem tym rzucić i nie szło, no nie dało się. Miałem cały czas na czerwono no bo, te linie! Bo, <śmary> Dobra, to ja mam to na bo, To właśnie, bo, ty bo ty my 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 byliśmy nad drzewem. Nie? I, I już, ja. nie mogę się doczekać reakcji, kim no, powiem, że to był troll! Dobra, chodźcie do lobby na chwilę, chodźcie do lobby! No wyszło idealnie, właśnie tak jak miało wyjść. Perfekto! No, teraz czas na reakcję. A faktycznie, no może tu masz rację, że nieudane rzeczy się lepiej obserwuje. Tak, sami dokładnie fejle. Słuchajcie, no mam nadzieję, że fejlem nie było moje trollowanie was i próba nagrania tego do odcinka. Nie! Nie! Nie, nie! Party. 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 Ja cię proszę! Ja ja, ja wiedziałem, że coś kombinujesz, ale... Ale... Ja też wiedziałem po tej parasolki. Ale słuchajcie, No że Ja, ja jak ja zobaczyłem tylko tę parasolkę, mówię, kurde, muszę mu ją jakoś zabrać, bo on na pewno się uratuje wtedy. Dobra, słuchajcie, to jeszcze nie koniec. Postanowiłem strolować jeszcze jedną ekipę. Zaraz do kogoś sobie wbiję, powiem, że nagrywam Skybase'a i potrzebuję ich pomocy. No i oczywiście po drodze, rozłożę jakieś c czwórki i zdetonuję je na samej górze. Ej, tu jest fioletowy, e, fioletowy szybki, jakby ktoś chciał. Shotgun. Tu jest, tu jest, tu jest. Mogę ja nie mam zaznaczenia. Determinator już podniósł ten fioletowy jak coś. To był zielony. Jak zielony? Ej, u mnie jest fioletowy, taktyczny. To? No, u mnie jest szybki taktyczny, filetowy. O, u mnie jest pompka, nie Poczekaj, ja muszę to zaznaczyć, zbindować. Ej, nie, bo jak zaznacz go jeszcze raz. Ej, faktycznie, pokazuje mi się zielona ikonka, a u mnie jest filetowy. Ale no, tak, zielony jest. To nie jest zły, Fortnite, słuchajcie. Dobra, słuchajcie, to Tempionka. może zacznijcie już budować do strefy. Ja jeszcze tutaj pozbieram trochę metalu sobie. Ej, dobra, dobra, ze spokojem, to wybudujcie kawałek tylko do góry, ja zaraz do was dołączę. Ja mam materację, także ze spokojem. Ej, Smarty, a mam takie pytanko, jak ten komputer sługaka? <laughs> jak komputer sudaka. On wyszedł całkowicie, nie może grać już teraz <laughs> Dobra, ja zbieram ostatni, ostatni no. kamień. Dawajcie do góry, dawajcie do góry jeszcze, ja już tam lecę. No już, wybudujemy. Dobra. No i teraz, słuchajcie, najtrudniejsze, spadne, muszę tak rozłożyć ładunki tak, tak, żeby o tym nie słyszeli. Nie, spokojnie, Boże porobimy też. to, porobimy teraz to. wywaliło albo coś, bo się zezwłaszcza. No Na nie prawie. może, nie może! Dobra, rozkładam te ładunki. Jezus, oni będą załamani! Oni będą po prostu załamani. Pójdę i za pod kątem. Dobra, lecę do, was, lecę do was, lecę do was. Kółe maców, no. to my mamy tyle, panowie, spokojnie. Do końca Skybase na pewno nam wystarczy. No. No. Ale tak my my się dynastu, nie spodziewają no. Ciekawe inny typek Podrabiał się marti. pode mnie? To? Ja miałem nawet napisać Uważajcie na Uważa takich podrabiańców marti. Pamiętajcie, że ja nigdy bo. o żadne hasło tak ani fałdolce was nie poproszę Tym bardziej o Paysafecardy i tego typu rzeczy To mnie trochę za szybko buduję, bo zaraz nas zobaczą Eee, myślę, że jesteśmy spokojni Przeciwników się nie powinniśmy obawiać Dobra, zrobimy tutaj niezłe kombo. Powiem, żeby budowali się do następnej strefy, i w momencie, kiedy nie będzie mógł budować, zawsze krzyczeć że ktoś nam skolapsował tego Skybase'a. I wtedy powiem, żeby skakali, bo mam przecież poduszki, których oczywiście nigdy nie rozłożę. No bo jak sami widzicie we flipunku, nie mam niczego takiego. Jestem mistrzem zła. Dobra, jestem, jestem, na najciężku. I pamiętajcie, że jakby, jakby przestało budować wam, to znaczy, że ktoś no. nas kolapsował, nie? No, no, to wtedy ja ginę, bo nie mam materasa, Ja mam materas, także spokojnie, pójdę, z, pójdę obok ciebie. Dobra, czas wykonać tę operację, czas wykonać tę operację. Dobra, muszę to zdetonować teraz, tylko tak, żeby nie słyszeli. No, tak poszło, poszło, jesteś... poszło, zdeplamowałem. Uwaga, uwaga, uwaga! Nie. Zniszczyli nam, zniszczyli nam, tak, dobra, uwaga. Choć, choć, bandy, skacz tutaj, skacz tutaj! Ale nie, ale do wody spadłeś. Tak. Ale jakie no bo... jestem najgorszym trolem na świecie! Zrobiłem nie, to nad wodą! Glajdusy, najgorsze skolapsowały, no! Ale muszę wam powiedzieć tak, i ja jestem totalnym tuhezem. Trzeba było się lepiej zabezpieczyć i przygotować. A nie przepraszam! Dawajcie jeszcze raz spróbujemy. Dawajcie do góry. Ja już tutaj buduję elegancko. Dobra, nie ma tego no, no, nie zniszczyli, dlatego... mam poduszki, mam poduszki, dawajcie, dawajcie, nie! Nie mogłem rozłożyć! Ja Skąd on dostanę miał dostanę poduszki? <laughs> A, to nie, najgorsze trollowanie na świecie Amatorka, totalna amatorka Możecie zaspawić w komentarzach Hashtag amatorka Skąd on miał te poduszki? Jezus, przepraszam jeszcze raz, przepraszam Amatorka totalna No miało wyjść inaczej, no Nie zauważyłem tej wody To wszystko te emocje Bo ja się tak ekscytuję jak nagrywam Dobra, czas im powiedzieć, że troszeczkę ich trollowałem Szkoda, że wyszedł, bo będę na odcinku i gram ze Smarty Chciałem im powiedzieć, że troluję, ja ten do kupla teraz dzwoni, no. Słuchajcie, bo ja troszeczkę inną tematykę odcinka jednak mam, wiecie? Jako? To nie był, nie był Skybase z widzami, no, tylko, tylko troluję swoich nie. widzów przez 24 godziny. No nie! To ty nas kolapsowałeś? Tak, to ja skolapsowałem. No nie! Przepraszam was, przepraszam was najmocniej, słuchajcie. Dlatego kazałem wam iść przodem, żeby rozłożyć z tyłu c ale nawet nie słyszałam tych furek. No właśnie, no właśnie, dlatego poczekałem aż będziecie z przodu. Nie przewidziałem tylko jednej rzeczy, że zdążysz się wybudować nad wodę w momencie, kiedy ja zacznę kolapsować. I to mi zepsuło całego truma. No i mam następną ekipkę, idealnie. Jak nagrywasz? Nie, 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 dzisiaj nie, za późno już, co ty. Nie mogę tak krzyczeć przecież sąsiadom. Dobra, zaczniemy oczywiście od czegoś lekkiego i spróbuję powtórzyć tego trolla, że znalazłem złotego okay. skara. I lol skara złotego znalazłem. Panowie, szczęśliwa ekipa. Ej, drugi złoty skar, no nie wierzę. Dobra, kto chce złotego skara? Dawajcie, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. Ja nie mam zaznaczania zbindowanego Podnieście sobie, podnieście sobie. Ale jest konsternacja! Czemu nikt nie bierze tego skara? No i Ja Czemu nie bierzecie? Dobra, oni nie wiedzieli kompletnie, jak się zachować oni myślą, że ja jestem jakiś nienormalny. <laughs> idealnie, idealnie. Ta konsternacja u nich kompletnie nie wiedzieli, jak zareagować. I żaden nie powiedział, że tam skarnie leży. No dobra, to ciągniemy to dalej. Czemu nie możesz się ruszać? Um, no właśnie nie wiem. <laughs> A do no jak na pasata chciałeś wsiąść, to nie się właśnie. ruszyć nie możesz, słuchaj. <laughs> To żeś zrobił, no ładnie, na pasacie chciał jechać, no i wszystko jasne. Słuchaj, trzeba było zapytać, co bym ci powiedział, bo z pasata akumulator wczoraj wymontowałem. Dawaj, przepchniemy cię, przepchniemy. No o kurde, czemu? Ej, a czekajcie, rzucę mu y, tego pada pod nogi, dawajcie, U uwaga. No, zadziałało? O, to Znaczy, ruszać się nie mogę, ale skażę. <śledzimy> Jest odbagowanego? Dobra, no idealnie. Trollowałeś nas jak nic. Ej dobra, kolejnego skara złotego znalazłem, no ja nie wiem o co tu chodzi w tej gierce dobra, Szymek, ja Nie, ja Szymek, sobie Ja go ja, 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 ja ja nie biorę, ja mam fioletowego, to nie bierz biorę Bierz skara Ej chłopaki smarti, ma takie szczęście od skarów Ej no nie jest Farcik <no> dzisiaj, ej no czemu nie bierzesz? Dawaj go, dawaj no, Nie dziękuję. bo to nie widzę Tu jest, ja, tu jest skar Tego nie widzę Jak nie ja, widzisz skara? Nie, nie, nie. nie ma Tu nie ma? Nie ma nie Ej, to ten Fortnite cały zbagowany dzisiaj! Ja ale to ci, nic, tu, się nic tak ci tu nie tak leży? No nie mam, serio, to nie No ale to, no jak? No ja mam skara tutaj! Zaraz ci zdjęcie zrobię. A Capli... No nic ci tu nie leży, a spróbuj e nacisnąć po prostu tak randomowo. Znaczy na podnoszenie swoje. Ej, podniosłeś coś? No skara podniosłeś. Pistolet Jak pistolet? Ej, faktycznie jak zaznaczysz, to pistolet, a u mnie skar to jest. Dobra, nie mam pytań, to nie jest my, Fortnite. No coś trzeba zrobić z tym, słuchajcie, jak wy pistolet widzicie ja tam skara widziałem, no to nie wiem. Ja w szoku dobra, trochę to. jestem. O oni za głąba mają totalnego na bank. Dobra, wywołamy u nich jeszcze większą konsternację. Dajcie mi sekundę! Ej, dobra, ja mam kolejnego skara. Chodźcie zobaczyć czy on u was też jest skarem. Ja nie wiem czy to jest jakiś błąd. No, złoty, patrz! To jest pompa! Dobrze, pompa! No przecież ja skarę mam! Nie, no skara, no na 100%! Pro, no na serio, ja skara widzę, zaraz wam zdjęcia nie. No ale nie, no serio, wy nie widzicie nie, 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 nie widzicie skara, na serio? Nie, to pompa. Dobra, dobra, dawajcie. Ej, nie, serio, zrobię. Nie, nie, serio, zrobię wam zdjęcie i wyślę że ja tam widziałem skara. Ej, typy na moście, typy na moście. Dobra, będę trollował, że do kogoś tam strzelam. Tam oczywiście nikogo nie ma. Są, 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 widzicie? Na moście, na moście, na moście, na moście. Dawajcie podjazd, dawajcie podjazd do nich. Nie, no nie wierzę. Dobra, jeden powalony. No. Dobra, do bana to jest. On mi zniknął teraz. Oni, oni jeszcze nawet nie odzywają. Oni już mnie mają dosyć kompletnie. Dobra ja już tutaj kiszę ze śmiechu Ja nie mogę, naprawdę nie mogę Staram się powstrzymać Ale za chwilę wybuchnę Nie możemy tego przegrać panowie Mamy to, dobra, on jest na samej górze nie. Dobra, mamy to, wygrana, elegancko Pięknie, panowie Dobra, słuchajcie, gierka wygrana Na jakimś totalnym parcie Ja szczerze mówiąc jestem w solidnym szoku Bo tutaj naprawdę skutecznie utrudniałem grę No ale wyszło przekozacko Nie, nie, bo wy mówiliście, że wy nie widzieliście tych skarów, tak? No znaczy, nie To jest, szczerze mówiąc, bardzo prawdopodobne Bo próbowałem was trochę potrolować No moi drodzy, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał Jeżeli tak było, to nie zapomnijcie ustawić łapki w górę i jakiegoś komentarza Bardzo lubię czytać, co tam u was a na dzisiaj pozostało mi się już z Wami tylko pożegnać. Serdecznie dziękuję za uwagę. Na razie. Cześć! Yeah, go, go, go.